Cześć, z tej strony Karolina.pl. Dzisiaj ze mną jest moja koleżanka.
Hej.
Właśnie będziemy iść w stronę placu, tak? Za chwilę idziemy do domu, więc to taki krótki odcinek.
Bardzo króciutki.
No. Ogólnie przed chwilą nas jakiś pan na nas się patrzył strasznie i zaczął nas, nie wiem, za nami chodzić, ale na szczęście nie wiemy, czy to do nas.
Tak. Tak, nie wiem, czy to do nas, ale nagrywaliśmy taki odcinek i na tym odcinku właśnie pokazywaliśmy taki blok, że idziemy w straszne miejsce i później taki pan nas gonił.
No.
A na szczęście poszedł w inną stronę.
No właśnie, na szczęście poszedł w inną stronę. Dobra, bo ten pan wyglądał trochę strasznie, wyglądał jak naprawdę jakiś taki bardziej bezdomny, coś takiego można powiedzieć.
Mhm.
Nie będziemy dawać jakichś innych pytań, po prostu odcinek 5-minutowy, normalny.
No.
Dobra, przerwę na chwilkę odcinek, pokażę wam, jak będziemy koło placu.
Okej.
Ej! Ej! Co nagrywacie albo co robicie? No bo ja widzę tam, no. I słyszałam. Nie pokazuj mnie.
Nie tylko. Na YouTube'a też.
Ej! Podacie mi waszą nazwę, wam powiem moją?
Nie.
Nie.
Ale wypromuję was!
Nie.
Dobra, jak słyszeliście nas, jakich, poczekajcie, bo mnie nie widać. Jacyś nastolatcy się z nas bardzo nabijali.
Tak.
Ogólnie nie kanału, my ich nie będziemy mówić, bo to tylko...
I prosili nas o nazwę kanału. Ja wiem, czemu nie mówimy. Dlatego, że jakbyśmy powiedzieli, to wiem, co się może stać. Ona wie, ona jest nastolatką i ona wie, jak zablokować kanał. I wtedy już nie możemy nagrywać.
No i mogła powiedzieć koleżankom, bo my ją dobrze znamy, to jest taka jedna, która od nastolatka, który nas strasznie nie lubi.
Tak. Zawsze... Tak.
Ogólnie zna Klaudii siostrę i przezywa.
Najpierw, tak.
Nie chcemy tego na...
Zawsze nas przezywa. Ogólnie mnie już przestaje moją siostrę, ale jeszcze rok temu przezywa ze swoimi takimi koleżankami, jakby to powiedzieć, które też były dla nas bardzo niemiłe. I to jest ogólnie niemiłe dla nas, nie podoba mi się to.
No i ja musiałam przerwać kanał, no odcinek, bo wiedziałam, że one coś na pewno zrobią, ale
Tak, mogą zablokować kanał, bo ona jest nastolatką.
w ogóle wiem, że ona pewnie jak wróci do domu będzie szukała naszego kanału, bo może się wie koleżanka tak nazywa, czyli Klaudia,
Tak. Tak. No.
ale co, no.
No. Więc ogólnie niech tak będzie.
Okej, niestety, ale zaraz musimy kończyć odcinek, bo już jest godzina równo 18:42 i w ogóle nic nie widać, jak widzicie.
Tak.
Jest strasznie ciemno.
Ciemno, ciemno, ciemno.
Klaudia chyba zgłupiała, chyba ją coś opętało mumu, bo ona strasznie ciągle wariuje.
Nie. Co?
Zobaczcie na nią. Ej, nawet zniknęła. Nie ma Klaudii na ekranu. Nie ma Klaudii na ekranu.
To już idziesz do domu?
Coś jej się stało, teraz wariuje. Biegnie za mną.
Czekaj! To idziesz do domu, bo ja już chyba idę.
Biegnie. Poczekajcie, Klaudia chce coś do was powiedzieć.
Ja już będę kończyć, będziemy kończyć, bo ja idę do domu. Kurczę, trochę mnie nie widać.
No niestety, ale Klaudię nie widać i tak samo mnie, dlatego, bo jest strasznie ciemno, więc jak wam to przeszkadza.
Tak. Przeszkadza trochę.
No. I zajrzyjcie na mojego Instagrama, tak.
Instagrama. Koniecznie, ale powiedz, jak się nazywa.
Dobra, nazywam się Karolina, tak.
Zajrzyjcie na Instagrama
Instagrama, tak. No i dziękuję wam za odcinek i pamiętajcie o subskrypcji.
i łapce w górę. Tak samo na moim kanale, na Klaudia Klaudia też. Subskrybujcie i dajcie łapkę w górę na naszych kanałach. Dzięki. Życzę miłego dzionka.
Dobijcie, dobijcie, a będzie nowy odcinek, bo długo nie robiłam nowego odcinku.
Tak.
I jak dobijecie do, na przykład niech wam dam 15 łapek w górę, wtedy będzie nowy odcinek.
Będzie może 15 łapek w górę. Będzie nowy odcinek, może jeszcze ze mną, może z kimś innym. Zobaczymy następnym razem.
Dzięki za oglądanie.
Pa!
Pa!